Hej, dobiega końca styczeń, czas więc podsumować czytelniczo miniony dwa tysiące szesnasty rok, w którym udało mi się skończyć trzydzieści jeden tytułów, co myślę, że jest dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę moje nie najszybsze tempo czytania. W tym filmie pokażę Wam moją topkę, top dziesięć przeczytanych książek w dwa tysiące szesnastym, no i też powiem po parę zdań o pozostałych tytułach, jakie udało mi się przeczytać. Miejsce dziesiąte. Artur Baniewicz, Pięć dni ze swastyką. Moje początki z tą książką nie były zbyt optymistyczne, ponieważ do sto pięćdziesiątej czy nawet dwusetnej strony akcja tak na dobrą sprawę się jeszcze nie rozkręca, a napisy są tutaj dość długie, no i mocno naturalistyczne, także nie byłem przekonany, w jaką stronę ta książka zmierza. Natomiast kiedy już akcja się rozwinęła i nabrała skrzydeł, no to było rewelacyjnie. Liczne zwroty akcji, historia kryminalna rozgrywająca się w, podczas wojny, no a do tego brak stereotypów w postaci dobrego Polaka i złego Niemca czy Żyda. Generalnie ciekawe są te wątki, które pokazują wzajemne relacje Polaków, Niemców, Żydów, a także dość interesujący i nietypowy jest tutaj wątek obyczajowy. Stosunki głównego bohatera z postaciami żeńskimi nie są takie jak w większości książek. Tu jest naprawdę coś głębszego, coś bardziej nietypowego. Jeszcze jedna sprawa, na którą chciałem zwrócić uwagę, to dość nietypowy styl autora, do którego trudno mi się było na początku przyzwyczaić. Szyk zdań niekiedy charakterystyczny bardziej dla języka potocznego. No i też lekki chaos czasem wyczuwałem. Mimo to przyzwyczaiłem się do tego w miarę szybko. No i później mi już to zupełnie nie przeszkadzało, zwłaszcza wobec świetnej historii, sprawnie opowiedzianej, no i z licznymi zwrotami akcji, więc tę książkę w moim odczuciu naprawdę warto przeczytać i y, dałem jej mocną, bardzo mocną siódemkę na dziesięć. Miejsce dziewiąte. Howard Phillips Lovecraft, Zgroza w Dunwich i inne przerażające opowieści. O opowiadaniach Lovecrafta mówiłem już chyba nawet dwukrotnie, więc tym razem w skrócie. Mimo tego, że da się tutaj odczuć pewną powtarzalność, jeśli chodzi o schemat opowiadań, jeśli chodzi o nomenklaturę, słownictwo używane przez Lovecrafta, to jednak te książki mają coś takiego, czego we współczesnych powieściach grozy trudno mi się doszukać. Mają taki swój specyficzny klimat, no i ważne jest też to, że świat w nich jest spójny. Mitologia Cthulhu to jest coś wciągającego niebywale. Te stwory, różnego rodzaju elementy wspólne każdego z opowiadań tworzą fascynujący świat, w który chciałoby się wgłębić. Odczuwałem pewną immersję z tym światem. Wadą jest oczywiście ta powtarzalność, o której wspominałem, no a przez to duża dawka może zaszkodzić, czyli najlepiej czytać po prostu jedno, dwa opowiadania, no i robić sobie krótką przerwę dzień czy dwa dni. Ale generalnie Lovecraft to jeden z moich ulubionych pisarzy grozy. No i polecam spróbować. Tym, którzy lubią cięższe klimaty, zdecydowanie polecam. Miejsce ósme. Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy, tom pierwszy, Złodziej Pioruna. Jest to lekkie, zabawne, młodzieżowe fantasy, które po prostu bardzo dobrze mi się czytało. Może nie ma tu wielu zwrotów akcji, czy jakiejś fabuły może niezwykle skomplikowanej, ale jest tu prosta historia, którą się chłonie. Czyta się bardzo szybko. No i ci bogowie są ukazani w taki sposób bardzo ludzki, pełni są ułomności, sprzeczają się między sobą, walczą, rywalizują. Po prostu jest to wszystko niezwykle zabawne, pełno tu świetnego humoru. No i chociaż może brakuje nieco głębi, to jednak takie książki też są potrzebne i przy takich książkach człowiek może się doskonale zrelaksować, doskonale bawić. No i na takie gorsze dni, kiedy człowiek nie potrafi się skoncentrować nad czymś głębszym, nad czymś bardziej zawiłym, Percy Jackson będzie jak znalazł i na pewno poprawi wam humor. Także polecam tę serię. Miejsce siódme. Agatha Christie A B C. O książkach Agaty Christie mówiłem już wielokrotnie. No i ta powieść jest jedną z takich, które czyta się bardzo dobrze. Zresztą wszystkie książki Christie czyta się bardzo szybko i bardzo przyjemnie, ale ta ma bardzo ciekawą narrację. Jest nieco inaczej skonstruowana niż większość powieści Christie. Ma też ciekawego bohatera, no jak zwykle Poirot i Hastings to są te postacie, które naprawdę są świetnie opisane, świetnie wykreowane przez Christie. No a do tego postacie te negatywne, czy może bardziej neutralne, też są dobrze wykreowane, a często u Christie właśnie brakuje takich wyrazistych bohaterów drugoplanowych. Tutaj tak nie jest. No i też właśnie ta narracja mi się przede wszystkim spodobała. Dzięki niej książka mnie zaintrygowała, byłem ciekawy do samego końca, jak to się skończy. No i Christie mnie nie zawiodła, jak zwykle potrafi mocno zakręcić czytelnikiem, tak że do końca nie wie, kto jest winny, a kto nie. Miejsce szóste. George Orwell, Folwark zwierzęcy. Książka, która miała być satyrą na rewolucję rosyjską, jednak pokazuje, że zmieniają się czasy, zmieniają się rządy, jednak ludzie pozostają tacy sami. Natura ich się niestety nie zmienia, no i to samo nimi kieruje, także z powodzeniem fabułę tej książki można odnieść do naszej rzeczywistości i do wydarzeń, które rozgrywają się w Polsce, i do tych wydarzeń, które rozgrywają się także poza granicami naszego kraju. No i choć tutaj bohaterami są zwierzęta, no to jednak nie dajmy się zwieść, wiadomo o co chodzi i o kogo chodzi. No i generalnie przesłanie tej książki, to zaskakujące w pewnym sensie zakończenie, jest tutaj świetne. To trzeba przeczytać. Ja chętnie bym wam opowiedział, o co chodzi, ale wiem, że wśród was są też tacy, którzy jeszcze po ten tytuł nie sięgnęli. Naprawdę warto, zwłaszcza dla tych, którzy no, interesują się takimi, taką ludzką osobowością, może którzy mają zainteresowania związane z psychologią, lubią obserwować ludzkie zachowania. Myślę, że ta książka będzie dla nich jak znalazł i naprawdę jest świetnie napisana. George Orwell to geniusz. Miejsce piąte. Brandon Sanderson, Droga Królów. Jak widać, wielkie, potężne wręcz tomisko, a to tylko tom pierwszy, na nim historia się nie kończy. To, co mi się w tej książce podobało, to przede wszystkim świetne uniwersum, wykreowane z dbałością o każdy detal. To miejsce ma swoją historię. Przedstawione są tutaj wierzenia, coś w rodzaju mitologii. Także podobały mi się opisy walk, oręża, jakich używano w walkach. No i także bohaterowie, każdy z nich jest inny, każdy opowiada swoją historię. Jest, ta książka jest wielowątkowa. Na początku te wątki wydają się od siebie oderwane, no ale pod koniec już zaczynają się łączyć i pewnie na dobre połączą się w drugim tomie. Z chęcią, wielką chęcią przeczytam ten drugi tom i mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Wam tę książkę polecam. Jest bardzo gruba, ale jednocześnie świetna. Polecam. Miejsce czwarte. Maurice Druon, Królowie Przeklęci, tom drugi. Właściwie dopiero w tym tomie przekonujemy się, skąd wziął się tytuł, dlaczego ci królowie są przeklęci. No ale może nie będę spoilował, bo nie wszyscy pewnie znają dobrze historię. W każdym razie to, co było dobre w pierwszym tomie, jest tutaj, myślę, że tak samo udane. Czyli przede wszystkim przekrój przez ludzkie osobowości. Tutaj nie ma jakich, jakiegoś ugrzeczniania. Tutaj autor, powiedzmy, rozprawia się z tą epoką i z każdą postacią z osobna i przedstawia je, te postacie takie, jakimi one były, czyli pełne różnego rodzaju wad. Nie ma tu kryształowo czystych bohaterów. Tutaj każdy ma coś za uszami, a te z kolei postacie wydawałoby się skrajnie negatywne, są tak barwne, że aż można im kibicować, jak ja powtarzam to po raz kolejny hrabinie Mahaut, czy nawet Robertowi d'Artois. No i to jest piękne w tej książce, że widać, jak ta epoka, jak te czasy naprawdę mogły wyglądać. Ten świat jest tak wyrazisty i tak prawdziwy, że można się aż do niego przenieść umysłem i nawet chce się przeżyć samemu tamte czasy, mimo że to były czasy okrutne, mimo że człowiek dla człowieka rzadko kiedy był prawdziwym przyjacielem, a zawsze kierował się przede wszystkim swoimi interesami, to jednak tak to jest wszystko barwnie opisane, że chciałoby się w tych złych czasach znaleźć choć, choć na chwilę i przekonać się samemu, jak to było naprawdę. Nie wiem, ja mam takie odczucia związane z tą książką. Fantastyczne, jak już powiedziałem, opisy ludzkich osobowości, ale także intryg, także świetne potyczki. No i książka jest niezwykle interesująca, barwna, dynamiczna. Jeśli ktoś nie zna historii, to będzie się tak samo dobrze bawił, jak osoby, które będą tutaj znajdowały te elementy, czy te fakty, które już z historii znają. Książka dla każdego, idealna. I myślę, że jeśli ktoś chce spróbować swoich sił z powieścią historyczną, to powinien sięgnąć właśnie po Królów Przeklętych.
Miejsce trzecie. Nie będę wymieniał autora, bo potknę się na wymowie nazwiska, ale książka nosi tytuł Marsjanin. Jest to książka bardzo ciekawa, chociaż momentami są tutaj takie techniczne opisy, na których się trzeba mocno skupić, żeby je zrozumieć. Jeśli ktoś nie ma, powiedzmy, smykałki technicznej, jeśli ktoś nie zna dobrze fizyki, matematyki czy chemii, może się tutaj miejscami pogubić, ale ten tytuł, myślę, jest dobrym świadectwem tego, że czasem świetny główny bohater może uratować całą książkę i uczynić ją niesamowicie atrakcyjną. Poczucie humoru Marka Watneya w sytuacji, w której się znalazł, czyli w tragicznej sytuacji, kiedy walczy właściwie przez całą książkę o przeżycie, o przetrwanie, bo nie wie, czy, czy w ogóle inni zdają sobie sprawę, że on żyje. Został sam na Marsie, reszta załogi go opuściła, ponieważ była przekonana, że, że zginął. Poza tym musieli się ewakuować, no bo inaczej sami utknęliby na tej nieprzyjaznej planecie, no i nie byłoby dla nich ratunku. No a tu okazuje się, że główny bohater przeżył. Myśli, że nikt o tym nie wie, no i musi sobie radzić, kiedy nie ma żywności. Znaczy ma, trochę żywności ma, ale na niewiele czasu mu ona wystarczy. No i jak tu, co zrobić, jak kombinować, by przetrwać i by jeszcze wrócić na ziemię? Oto jest pytanie. No i dystans, dystans do siebie, dystans do całej tej sytuacji, to cechuje Marka Watneya. Świetne teksty, generalnie też spora dynamika, mimo że on znajduje się sam na obcej planecie, na której właściwie nic nie ma, no to mimo tego akcja jest dynamiczna. Autor naprawdę dokonał wielkiej sztuki i jestem pełen podziwu dla niego, że taki temat przedstawił w dość niekonwencjonalny sposób, a jednocześnie niezwykle ciekawy. Z chęcią obejrzę film na podstawie tej książki i polecam wszystkim w zasadzie, bo jest to tytuł, mimo kilku może skomplikowanych technicznych opisów, zaskakująco lekki. Miejsce drugie, Aleksander Dumas, Ojciec i Trzej Muszkieterowie. Książki nie mam, ponieważ jej nie posiadam, ale przeczytałem ją w minionym roku i naprawdę niezwykle mi się ona spodobała. Taka powieść awanturnicza, w której jest sporo historii, no a przede wszystkim to, co czyni tę książkę wielką, to podobnie jak w przypadku Marsjanina, bohaterowie. Tutaj nie jeden, ale kilku, co najmniej czterech, czyli główny D'Artagnan, no a także trzech tytułowych muszkieterów, którzy wprowadzają mnóstwo, mnóstwo humoru. To tacy zawadiacy właściwie. Tak jak powiedziałem, jest to tytuł mocno awanturniczy, ale także są tutaj ciekawe wątki, nawet obyczajowe, miłosne. No i po prostu można też trochę liznąć historii, a jednocześnie człowiek cały czas jest ciekaw, co będzie dalej. Świetnie się przy tej książce bawi. Jest napisana bardzo lekko. No i Płynie się z każdą kolejną stroną i chce się więcej, więcej, no aż książka się kończy. No ale to tylko pierwszy so- tom, są jeszcze dwa kolejne. Niestety w tym wydaniu, w jakim przeczytałem pierwszy, w tej chwili są w Polsce niedostępne. Mam nadzieję, że jednak dwa kolejne tomy się ukażą. Powinny, no bo myślę, że tak świetna książka jak Trzej Muszkieterowie warta jest wydania kontynuacji w naszym kraju. Miejsce pierwsze, George Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Mówiłem już o tej książce chyba trzy razy, no ale skoro to pierwsze miejsce, no to muszę <laughs> parę słów jeszcze raz powtórzyć. To, co jest najciekawsze, to że Orwell nie cacka się ani z czytelnikami, ani z bohaterami. Właściwie wszystko jest od początku jasne. Jasne jest to, że wszelkie próby bohaterów są z góry skazane na niepowodzenie, bo w tym świecie po prostu nie da się wygrać. Nie da się wygrać z tym systemem, nie da się wygrać z tymi ludźmi, którzy stoją u władzy. Tutaj człowiek jest obserwowany praktycznie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie może się ruszyć, nie może nawet pomyśleć, bo nawet jego wyraz twarzy wskazujący na niepewność czy na jakiś proces myślenia niestandardowego może spowodować, że zostanie on ym, skazany, odprowadzony w odpowiednie miejsce, no i coś zostanie z nim y, wykonane. No nie będę tutaj mówił dokładnie co, żeby wam też nie spoilować, bo naprawdę warto tę książkę przeczytać i każdy, kto jeszcze tego nie zrobił, powinien to zrobić. No i ta brutalność i ten świat i ta prawda o ludzkiej naturze w takich sytuacjach, kiedy czuje się władzę nad drugim człowiekiem. To jak ta władza kusi, jak tę władzę niektórzy wykorzystują. I też myślę, że dość niska świadomość ludzi, którzy jednoznacznie oceniają tych na górze, tych, którzy mają władzę, a często tacy ludzie, kiedy sami stają przed szansą, robią dokładnie to samo. Taka jest ludzka natura i niestety, niestety, ale mało kto jest w stanie się oprzeć pokusom. No i niestety ta książka też dobrze to obrazuje. Obrazuje to, do czego zdolny jest człowiek, który ma władzę, który czuje się bezkarny. Polecam każdemu z Was.